Siemanko, z tej strony Czarny i dzisiaj witam was w pierwszym odcinku materiale z gry Balloons Defense Towers, w skrócie Balloons TD Battles. Gierka ogólnie jest spoko. Quick play zagramy. Mamy tutaj spina. Tłumaczę wam, o co chodzi. Mamy tu takie towersy, nasze takie, jakby to powiedzieć, towersy, które atakują. I tymi musimy zwyciężyć. Mamy ich różne, możemy je ulepszać. Musimy z kimś zwyciężyć. Ja włączę sobie Battle Arenas. A większość z was może kojarzyć tą gierkę, ale też niektórzy nie. Sobie zagrałem zwykłą rundkę. Oczywiście twórcy tej gry to Ninja Kiwi, których serdecznie polecam. Tworzą mega, mega koks gry. Jak widzicie, tu mam 38 wygranych i 31 przegranych. Ja sobie lubię brać czarodzieja, farmę, no i koniec. A na bonus, kurde, nie chcę robić skipy. Słam robi, słam, słam. Dobra, biorę go. Gogo. Ja znam taki fajny sposób, jak nic fajnego mi tu nie lutnie. O, to jest akurat spoko. Lubię snajpera. Jest nawet spoko. Dobra. Dobra. Stawiam to, zobaczymy, od której strony będą. Od tej strony będą i z baloniki. Od razu ulepszamy jeszcze na fireballa. Okej, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Pyk, teraz nie pozwoli, żeby cokolwiek się przedostało. Od razu ulepszam sobie kasę, EcoBoost. On nie gra, czy co on robi? On na coś czeka. Tylko ciekawe na co. Możliwe, że on po prostu nasz koleżka nie gra. Taka jest to jest teoria. O! Postawił czarodzieja w końcu. Czyli jakąś postać w końcu postawił. Ja farmę bananków tu postawię. Ok. Ja sobie wolę zaczynać powoli. Ekobusty robić. Dobra, na razie się nie przejmuję tym, że mnie obijają. Bo nie za mocno mnie obijają. Ja to wiem.
Spokojnie, oni mnie to obijają, ale patrzcie. Banana Platinum teraz kupiłem, no i teraz powinno mi fajnie lecieć bananki, żebym to mógł w końcu ulepszyć. Dobra, już to kupię. Bo trzeba by się było skupić na te, żeby to kupić, bo ja tu się skupiłem na trochę innych rzeczach. Kurde, już mogłem trochę polecieć na początku z defensywą, ale dobrze. Dobra. No i dobrze, teraz jest dobrze. No troszkę coś tam mnie obili. Dlatego nie jest najlepiej. Ja mam tutaj farmę bananków, więc ja bardziej farmię, więc koleżka no troszkę ma problemków. No, jak widzicie sami. Mm. Dobra. Ja na razie mniej życia, ale mam lepszą taktykę. Ale mam lepszą taktykę ewidentnie. Dobra, już mają tego EcoBoosta. On sobie tutaj zbytnio radzi, więc ja bym mu nie marnował kasy, żeby przesyłać balony. A jak się przesyła balony, to jest ten tryb? Dostaję kasę. Jak przesyłam balony, to dostaję dodatkową kasę, ale te balony, które wysyłam, to one chyba także, z tego co pamiętam, lecą do mnie. Ale dostaję też kasę za te balony. Więc patrzę, jak wyślę mu pyk, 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 no to będę więcej dostała kasy wtedy. I mu mogę wysłać utrudnienie. Tylko kurde, on tutaj już coś zaczyna robić, ale ja tu zacząłem dać czarodzieja, kurde, robić lepsze faremki. I ja tak naprawdę jestem trochę na plus od niego. Kasy. No bo kurde, ja tu lepiej zarabiam. Najlepiej na początku dać jakiegoś ten, który będzie atakował i te farmy bananków. To jest też dość istotne. Farmy bananków są też dość istotne. Ja na razie sobie nie zainwestuję w czarodzieja, w sumie w czarodzieja, a nie w faremki, a w czarodzieja jednego sobie zrobię jeszcze. No, myślę, że mogę powoli stawiać kolejne, kolejne, kolejne faremki, aż będę dostała tak dużo, dużo, dużo. On tu możliwe, że mi wysyła ciągle balonki jakieś. Pamiętajcie, jak my wysyłamy balonki, to no, na przykład jak mu wyślę, takie to jest dobry pomysł, żeby mu wysłać. Myślę, że to dobry pomysł, co myślicie, widzowie? To dobry pomysł, żeby takie coś mu wysłać? To dobry pomysł, jak myślicie?
No kurde, gdyby nie miał tam tych kolców, to by nie zrobiło. Kurde, jak moje farmy się ulepszyły. Kurde, ile ja tu mam tego. Oh yeah. A Banana Republic sobie kupię. Co tam stać mnie? Stawię kolejną faremkę bananków. Jak wiecie, tutaj takimi... Napiszcie w komentarzu, jakimi taktykami chcecie, żebym zagrał w następnych odcinkach. Bo mogę dużo z tego odcinku nagrać, bo nie wiem, gierka mi się tak jakoś podoba. Ale teraz mogę go trochę skończyć. Nie no, mogę trochę mu powysyłać. Ale nie! Tracę kasę, wysyłam. Kurde, to nie ten tryb, co myślałem. Ale dobra, dobra, dobra. Snajperów tutaj sobie dam snajperkom. Snajperki są fajne. Snajperzy. Dobra, no i dwa ma. Nie wiem, czy się on przed tym obroni. On nie pomyślał o jednej bardzo ważnej rzeczy. On nie pomyślał trochę o tym. Ale mu szybko te kolce spajki tam idą. No i tak właśnie, kurde. Jak mu nic nie zadała, kurde. Nie zadałam mu to sporo i to. Więc dobrze, dobrze, że mu to zrobiłem. Ja bym tutaj może leciał w jeszcze obijaniem. Bo mam lepiej, kurde. Myślę, że jakaś jeszcze defensywa by się tu przydała. Jakakolwiek, bo ten... Taką średnią mamy defensywę. O kurczę, o kurczę. On mi tam już wysyła takie rzeczy, które mnie nie ciekawią. Nie ciekawią mnie te rzeczy. Nie ciekawią mnie zbytnio, kurde. Ale mnie obił. Ale gość mnie obił, ale gość mnie obił. Ale gość mnie obił, ale gość mnie obił. Dobra. Wysyłamy mu balonki. Ale hop. Dobra, ale. Nie dajemy się, nie dajemy się, nie dajemy się. Zbieramy 3000 na Supermanki. Jak to przegramy, to nieważne. Liczcie, że dobra zabawa. No dobra, chyba coś tam mu zadałem. Mi się wydaje, że powinno mu coś zadać. O kurde, o kurde, a, bo to tam musi przejść. Co, Boże, malą niego tam. Tu musi przejść. A, o. Gościu tutaj trochę chyba oberwał. O, shit, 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 shit. Shit, shit. Pora jakiegoś tutaj super monkey stawić i kurde go ulepszyć.
Mamy Super Monkey. On już teraz, kurde, chyba za bardzo nie ma szans. Jakby się tak z nim biliśmy bez końca, on nie ma żadnych szans. Dzisiaj zagramy chyba sobie jedną rundkę tak w Balons TD Battles. Dobrze, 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 dobrze. A ja tu mam jedną farenkę nieulepszoną. Kurde, to trzeba zmienić. Zaraz, zaraz, to trzeba zmienić. On ma trochę gorzej, bo on nie ma farmy bananków. A w to zainwestowałem, kurde. Mógł to wybrać, nie oszukujmy się, ale ma on też dobrą taktę. Ale ja dość dobrze się bronię. Mimo tego wszystkiego, to dobrze się trzymam. Się bardzo dobrze trzymam. No tak, kurde. Ja bym poczekał na trochę kasy, wiecie? Bo ja bym chciał wysłać takie rzeczy, które by mu się nie spodobały. Już zginął. Już mu taki raz balonik przyszedł. Więc wygraliśmy rundkę. Widać ewidentnie, że wygraliśmy rundkę. No i widać to ewidentnie, nie? Więc to by chyba było na tyle. Więc będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. I no możemy się w sumie pożegnać. Więc nara.